W Galerii Spełnionych Marzeń Klubu Pokolenie Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej miał miejsce wernisaż wystawy pod tytułem Kolorowe nastroje Andrzeja Sodowskiego.
To dla mnie dzień szczególny, tak jak dla każdego twórcy wystawa jest jakby uwieńczeniem tej pracy. Obrazy, które tu wystawiam, w zasadzie powstały prawie wszystkie w tym roku, także jest to dowód, że intensywnie pracuję jako członek grupy plastycznej, Chorzowskiej Grupy Plastycznej Krajcok 12. No, jestem tutaj po raz drugi, to znaczy jako wystawa indywidualna. Miałem w 2011 roku, a jako Krajcok wystawialiśmy tutaj wystawę zbiorową, mieliśmy w 2012 roku. Tematykę starałem się właśnie przedstawić to, co robię, a więc i pejzaże, i kwiaty, i ludzi, i jeszcze martwą naturę. Rzecz jasna, trzeba zawsze wziąć pod uwagę to, że to jest zaledwie część kolekcji, którą mógłbym wystawiać wiele, wiele tych wystaw jednocześnie. W tej chwili kilkanaście obrazów mam po całym województwie, bo życie nasze twórców, amatorów jest bardzo bogate i ja zawsze wszystkich zapraszam na stronę internetową Krajcoka i moją, i tam dopiero widać, jaka ta nasza twórczość jest bardzo bogata.
Po raz 38 spotykamy się na wystawie z cyklu Galeria Spełnionych Marzeń. Tak, to już po raz 38 w przeciągu 14 lat. Zaczęło to się wszystko w marcu 2001 roku i cyklicznie odbywają się tu wystawy. Dzisiaj już po raz drugi indywidualną wystawę będzie miał artysta Andrzej Sodowski. Jest to emerytowany inżynier budownictwa. Wiadomo, że kiedyś nie było ery komputerów, już wszystko się malowało ręcznie, rysowało rysunki techniczne też. I widać tą rękę wyrobioną od ręcznych rysunków, jak oglądamy te jego przedstawione. W każdym razie na emeryturze znalazł pasję, której się teraz realizuje. I realizuje się bardzo wydajnie, ma bardzo dużo wystaw. W tamtym roku nadany mu został medal imienia Kalidego przez prezydenta miasta Andrzeja Kotale. Andrzej Sodowski nie to, że jest malarzem i maluje piękne obrazy, ale jest również bardzo dobrym organizatorem. To on właśnie jest jednym z założycieli i organizatorem grupy plastycznej z Chorzowa Krajcok 12. Należy też również do innych grup plastycznych, do grupy artystów nieprofesjonalnych Grota i do grupy plastycznej z Siemianowic Śląskich Spichlerz 86.
W tej chwili tak dwieście kilkadziesiąt mam tych obrazów, przy czym najtrudniej byłoby mi się ich pozbywać. Ja raczej rozdaję, a od 10 miesięcy mam własną pracownię, a więc ona też tworzy taką sposobność, że gromadzę te obrazy, no i mam je na miejscu, bo tak Były one i w mieszkaniu, i w garażu, i gdzieś w piwnicy. W tej chwili one są w jednym miejscu, można zresztą przyjść. Każdego zapraszam w Chorzowie do pracowni mojej.